Cześć, Pasieka Gromadzyń. jedenastego lipca, niedziela. Jestem na pasiece, mam parę rzeczy do zrobienia. E, tutaj no, sprawdzę sobie wszystkie odkłady, jak się rozwijają, czy nie brakuje miejsca, czy trzeba węzy dołożyć. E, tutaj w tych dwóch dała, dawałem matki nieunasienione e, pierwszego lipca albo trzydziestego czerwca, jakoś tak. Więc może już czerwią, no powinny. Jednodniówki tutaj były podane. No bo tutaj podawałem mateczniki, ale matki nie wróciły z lotów godowych e, z tych mateczników. E, Zajrzę do tej rodziny, gdzie to jajeczko, może od razu tam pójdziemy. Pierwsze co, zajrzę do tej rodzinki, gdzie ja dałem podkurzacz. Tutaj. Weźmiemy podkurzacz i sprawdzę, czy tam są jakieś jajka. No mam nadzieję, że jakaś matka jednak była, nieunasieniona się unasieniła, bo inaczej to no, pszczoły latają, szukają. Ale czeresieńki, trzeba je oskubać. Już jest taki trochę okres rabunkowy, yy, dlatego praca na pasiece jest dosyć ciężka. Dobra, ja tu sobie yy, ściągnę miodnię i zajrzymy do gniazda. Dobra. Rodzinka spokojna, więc może nie jest tak źle. No najbardziej, najlepiej było, jakby była tutaj ta matka i już nie trzeba by było nic zrobić, jakby zaczęła czerwić. No, tutaj jakaś ramka z pokarmem. Z tej strony pusta. Odłożę sobie ją na bok na chwilę. No przeglądy w tym okresie trzeba robić bardzo szybko, bo pszczoły po prostu rabują. Patrzcie, jaki tu jest matecznik, ale pusty. Też taki trochę yy, na cichą wymianę. Jakieś miseczki. No tutaj zalały troszkę, czerw się wygryzł, zalały trochę miodem. Tutaj również zalewają miodem. Po środku muszę patrzeć, czy nie ma jakichś jajeczek, ale nic nie widać. Tu również zalewają. Czerwiu prawie już nie ma. Tutaj jest trochę czerwiu.
To jest ramka, którą dodawałem chyba, żeby pociągnęły sobie mateczniki, ale nic, nic takiego nie zrobiły. Żeby choć parę jajeczek było, to bym mógł uznać, że jest matka. No chyba że trutówka zaczęłaby trutówki czerwić. Ale no nie wiem, tutaj patrzę, że jest trochę pustego miejsca, nie zalewają. Ale jajeczek nie widać. Druga strona to samo. No trochę agresywności. Może jest bez matek. Trzeba będzie chyba tak jak w komentarzu pisaliście, wziąć matkę uniesioną w klateczce i położyć. I zobaczyć, jak się zachowuje ta rodzina. Tu się ładnie czerw wygryzł, jest miejsce, ale jajeczek nie ma. Ani jajeczka. Pszczoły w miarę takie agresywne się robią, więc mogą być poddenerwowane brakiem matki. Nie, nigdzie nie ma jajeczek. Matki chętnie w tych czarnych, eh, takich plastrach gniazdowych czerwią młode. Tu jest jakaś miseczka, ale pusta. No wszystko wskazuje, że bez matek. Matka padła, ale czemu one na tych larwach nie pociągnęły sobie, to ja naprawdę nie wiem. Pierwszy raz coś takiego mam, że okej, matka padła, ale one powinny mateczniki ratunkowe ciągnąć na swoich larwach, a jak nie na swoich, to na tych podanych. Nic a nic. Żeby był jakiś wygryziony matecznik, stwierdziłbym, że jest młoda matka, jeszcze się nie unasieniła. Ale nigdzie nie ma nawet mateczników żadnych.
Tutaj trochę pierzgi, trochę starych jaj, yy, starego czerwiu na wygryzieniu. No i nie ma nigdzie jajeczek. Matki też nigdzie nie widzę, aczkolwiek wiadomo, no można przeoczyć, jak nie jest znakowana. I ostatnia ramka. Pierwsza, ale ta jest pełna pierzgi. Zerknę tylko, czy gdzieś nie widać matki. Ale wątpię. Tutaj w środę również zaglądałem, również nic nie było. Dobra, idę po matkę w klateczce i spróbujemy zobaczyć, jak się pszczoły będą zachowywać. Zabrałem matkę z ulika i śmieszna sytuacja. Nie wiem, czy gdzie widać, chyba nie. Już drugą stroną. Matka ogólnie zesztywniała. Dostała takiego stresa, ale dziwne, bo od razu ją złapałem. Bez żadnych jakiegoś tam szukania. Bardzo się wyróżnia, czerwona. I ona leży jak, jak nieżywa. Ale miałem już kiedyś taką sytuację. Niektóre matki dostałem takiego szoku jakiegoś i wyglądają, jakby padły trupem, zawału dostały. Ale ona za jakiś czas, za parę sekund powinna się normalnie zacząć ruszać. Przynajmniej kiedyś tak miałem, ale <laughs> zobaczymy jak w tej sytuacji. Na razie położę ją. Feromon, feromony powinny przecież wylatywać. Zobaczymy, jak pszczoły się zaczną zachowywać. Coś tam się interesują. Tylko pytanie, czy one nie będą jej atakować.
No troszkę obchodzą tą klatkę, ale tak, tak sobie. Ogólnie ten rój też tymi skrzydełkami nie rusza. W sensie często jak jest bez matek, to pszczoły aż szumią. Tutaj takiej sytuacji nie było. No, latają dosyć tak gwałtownie. Nie za bardzo mi się to podoba. Chyba przejrzę sobie jeszcze raz wszystkie ramki, ramka po ramce i trochę dłużej yy, popróbuję poszukać jakiejś matki nieunasienionej czy coś, bo średnio te przyjęcie mi się podoba. Dobra, dam pauzę, a ja sobie przejrzę. Może akurat okaże się, że jest gdzieś tu matka. Dobra, zagadka chyba rozwiązana. Patrzcie, tutaj jest matka. Jest tutaj. Jest jakaś niedołężna. Chyba się nie unasieniła. Ona by się zamieniła zaraz w trutówkę. Tutaj jest. O, o, o. Patrzcie, ona, ona nawet trzęsie się jakaś cała. Coś jest z nią nie tak, po prostu. Tutaj. Malutka. Tak, to ona strutowiała. Coś jedno skrzydełko jest w górze. Powolutka, na sił nie ma uciekać. Coś się trzęsie. Po prostu. Tu się matka wygryzła. Nie zdołała się unasiennić. No minęło już dosyć dużo czasu. Więc po prostu trzeba ją usunąć. Trzeba ją usunąć. No nie wiem, kurczę, czy, czy, czy jeszcze jej dać szansę, ale jeżeli ona rzeczywiście są z nią problemy, jest jakaś mała, trzęsąca się, to ona może strutowieć i będzie czerwić na trutowo. Pszczoły ma świtę koło siebie, ale coś, coś jest nie teges, coś mi się nie podoba. No nic, podam tą matkę unasienioną, tą skasuję. Jeżeli ten feromon tej czarnej e, przestanie działać, to powinny przyjąć tą w klateczce i uwolnić. Czasem są i takie sytuacje. Ciekawi mnie dalej to jajeczko, czemu ono wtedy tam było.
No ale nic. Przynajmniej e, dobrze, że ją znalazłem, bo no skasowałoby tą unasienioną, jakbym. Gdzie świta jest. Ale no uciekaj. Nie chcę nawet uciekać. Jakaś jest taka nie za bardzo. Kurczę, przygniotłem przed chwilą pszczołę i oczywiście w opuszek palca musiałem dostać żądło. Dobra, no nic, tak to zrobię. Podamy unasienioną, ta nie jest unasieniona, szkoda czasu, rodzina już słabnie. Ostatni czerw, jak widać, się wygryza. Nie wiadomo, co by to było z tej kulawa jakaś. Dobra. No dobra, podam tą matkę w klateczce. Minęło z pięć minut, ona dalej jest sztywna. Nie wiem, czy ona nie dostała zawału jakiegoś serca, ale praktycznie ani mi nie uciekała. Na plaszcze od razu leciutko złapałem do klateczki i ona zesztywniała. Nie wiem, no słyszałem, że pszczoły mają takie e, właśnie mm, ataki, ale że z nią powinno być wszystko ok, nie? Że ona się obudzi za jakiś czas. No nie wiem. Chyba że jej serce nie wytrzymało. Taka strachliwa, aż, aż dziwne. Nigdy tak nie miałem. To jacyś hodowcy matek musieliby się wypowiedzieć, czy przy na przykład znakowaniu jednodniówek, czy unasienionych mają takie sytuacje. Jakieś miałem coś takiego, ale to zesztywniała na piętnaście, no może trzydzieści sekund i ruszyła, a tutaj już minęło pięć minut. No ale zostawię ją w klateczce, jutro, jutro to przeglądnę, sprawdzę, czy ona się tam rusza, czy ją wygryzły, czy gdzieś chodzi po plastrach. Ona jest bardzo taka mm, czerwona, nie taki ma odwłok, więc nawet bez e, oznakowania łatwo ją będzie znaleźć na ramkach. No i zobaczymy. Dobra, pora iść zobaczyć te dwie matki w odkładówkach. Dobra, zaglądamy na szybko do tych. Tutaj były matki podawane z opalitkiem, więc powinno się dosyć szybko je znaleźć. Ciekawe mi dalej, czy ta matka wstanie, bo no zesztywniała skubana. Mam nadzieję, że jej nic nie jest. No dobra matka unasieniona. Prima. No ale to mówię, to dopiero jutro. Już tam dzisiaj nie będę grzebał. Tutaj, tutaj jest pierzga i pokarm. Idziemy dalej. I wygryzający się czerw. Pytanie, czy pomiędzy są jajeczka. Są jajeczka. Dobra, są jajeczka. Jest matka. Jest matka tu na dole. Biały opalitek. Przeszła na drugą stronę, chyba tak. Nie, gdzie ona chodzi? A jest. Tutaj. No i dobrze. Są jajeczka, długi odwłok widać.
Wszystko jest ok. Więcej nie trzeba nic sprawdzać. Jest matka, są jajka. Będzie ok. Można by było zasilić ramką czerwiu na wygryzieniu taki odkładzik, bo nie jest silny, jak widzicie, późno robiony, ale to jeszcze pomyślę. Na razie dzisiaj, dzisiaj na pewno tego nie zrobię, może w tygodniu będę miał któryś dzień czas, to, to, to zrobię coś takiego. Ja nie chcę, żeby w tych ulikach były za silne te odkłady, bo ja chcę w nich e, zimować. Rok temu zimowałem w tych takich styropianowych ulikach i wszystkie rodziny mi przezimowały wszystkie odkłady. Na wiosnę się przełożyło do uli nowych. Super, super rosły w siłę, wszystko było ok. Dlatego w, tej, w tym roku też chciałbym takich odkładów, nawet jeszcze może zrobię po ostatnim miodobraniu. No bo połowę pasieki wczoraj, wczoraj skończyłem miodobranie, a jeszcze została mi druga część. czternaście uli jeszcze nie wykręcałem. I te czternaście uli tak jakby ma już koniec sezonu. Więc wykręcę miód. Jeżeli jest gdzieś dużo czerwu, dużo pszczoły, to jeszcze troszeczkę podzielę te silne rodziny. Mam też paski z kwasem. Nie chcę jakiegoś producenta to pokazać, ale z tej strony chyba nie widać. To są paski gliceryna i kwas szczawiowy. Będę teraz dawał do niektórych rodzin na próbę. Pierwszy raz będę te paski dawał. Zobaczymy, jak działanie, czy nie ma jakiegoś negatywnego wpływu na pszczoły. I jak będą w porządku, to kto wie, może co roku w ten sposób e, troszkę wspomogę walkę z tą warozą, tymi paskami, bo raczej e, tylko na ten paski to, to chyba jednak e, za mało, nie? Trzeba coś więcej dać. Dobra, zaglądniemy do drugiego, bo się rozgadałem. No, jedno żądło wpadło, wczoraj chyba ze trzy, przedwczoraj też. Dzień bez żądła dniem straconym dla pszczelarza. Taka prawda. Się śmieję oczywiście. Ale jak się ma pasieki, no to często te żądła. Chociaż czasem bywa, że i miesiąc praktycznie żadnego się nie załapie. A czasem są jajeczka. Dobra, widzę pierwsze jajeczko. Jest i matka. O. Są to matki Melisa. Z pasieki Melisa. Jednodniówki podałem, dwie się unasieniły. To były ostatnie matki, jakie kupowałem do tej pory. No, tu cała ramka jest z jajeczek. Bardzo ładnie tu zaczerwiła. Czerw się wygryzł, ale Za jakieś trzy tygodnie, jak się... No też można by... Ja chyba te dwa odkłady wzmocnię po jednej ramce czerwiem na wygryzieniu, bo widzę, że kompletnie już nie ma czerwiu krytego. Wszystko się wygryzło. Więc no będzie taki przeskok trzytygodniowy praktycznie. Zanim z tych jajeczek, co dopiero tu poskładały te matki, się wygryzie młoda pszczoła. I wtedy dopiero matka będzie mogła trochę więcej zaczerwić. A jakby tak po jednej rameczce dać, to, to na pewno im to pomoże. No dobra, ja tutaj jeszcze te paski będę wkładał do uli. I, i tyle. I tyle. Dzisiaj jakoś wiele rzeczy tutaj nie chcę robić. Wczoraj, przedwczoraj miałem miodobranie. Namęczyłem się trochę. Miodu za dużo nie było. Mm, nie wiem, parę kilo będę miał z tej takiej lipy. Z domieszką faceli, ale po smaku kompletnie <laughs> faceli nie czuć, bo już sobie tam zjadłem e, trochę tego miodu. Bułeczkę jakąś posmarowałem świeżym miodkiem i typowo lipowy miód wyszedł. Dobra, cześć, trzymajcie się, hej.